Cześć! Dzisiaj pierwszy raz w nowym miejscu, w nowych okolicznościach, bo nagrywam przed siódmą rano. I na moim nowym biureczku karteczkę mam dla Was, mam, chciałam Wam pokazać. Jest taki światło, jaki jest, więc się tu doświetlam, więc się odbija oczywiście lampka. Wyciągnę od razu, jest pudełko od rzeczy z papieru, to z szybką. Oklejone tylko papierem dookoła i nic więcej. A wewnątrz jest karteczka wymiarów czternaście na czternaście. Ona jest, ten wymiar jest spowodowany wymiarem pudełka. Mówiłam Wam ostatnio, zakochałam się w pudełkach <clears throat> od rzeczy z papieru i dlatego zmieniłam format też swoich prac. Kartka na sześćdziesiąte urodziny. Tutaj bardzo dużo, wbrew pozorom, materiałów Actiona użyłam. Nie spodziewałam się później, jak tak podsumowywałam. Użyłam, o Boże, <laughs> tego bloczka, jednego arkusza z tego bloczka. Użyłam arkusz wyższe sfery zero dwa z jednej i z drugiej strony. Z takich rzeczy pręciki z kwiatków też są Actiona z tych zestawów nowych, które były. Udało mi się je dorwać. Wewnątrz kwiatki są tutaj pociągnięte, tak trochę spsikane najpierw, <clears throat> najpierw tym klejem, a później tą mgiełką złotą, żeby się tak trochę mieniły. I teraz przechodząc do rzeczy, karteczka, kwiatuszki może najpierw. One się najbardziej rzucają w oczy. Zrobione z foamiranu. <clears throat> Ojejku, przepraszam. Tutaj widać, jak to się błyszczy. Coś tam widać. Środeczek tego kwiatka się tak właśnie jest spsikany. Jest różyczka, są te takie maleńtaski. W kompozycji są oczywiście listki, dwa rodzaje koloru i wielkości. W lepszym świetle zrobię zdjęcia, więc może wtedy coś <laughs> będzie więcej widać. I co tu jeszcze? Mamy gazę pobrudzoną tuszem Vintage Photo, mamy koronkę pod spodem. Jest tekturka, no ale nie powiem Wam skąd, <laughs> tekturka wianuszka i sześćdziesiątka, bo kartka jest na sześćdziesiąte urodziny. Tutaj napis taki jest oczywiście wygięty leciutko, to jest ostatnio mój hit w przyklejaniu napisów, uwielbiam, jak są tak wygięte. Tutaj półperełki, takie trochę z tymi pościnanymi brzegami, żeby tak tutaj uzupełnić kompozycję z tej strony. Mamy jeszcze sznureczek, właśnie takie gałązeczki z papieru kraftowego.
Taki, myślę, mój styl chyba sobie <laughs> wypracowałam. Kwiatki z foamiranu plus kwadratowa baza, to tak, tak zaczynam odnosić wrażenie, że te wszystkie moje kartki są podobne. Nie wiem, powiedzcie, co o tym myślicie. Wewnątrz jest oklejone papierem, będą jeszcze życzenia. Z tyłu tak samo. To chyba tyle. To chyba tyle, co chciałam Wam pokazać tak na szybko. Zbieram się do pracy. Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia następnym razem. Pa!